Cześć Wam, witam Was. Chciałbym Wam tylko sprostować jedną rzecz na temat poliwęglanów komorowych, bo dostaję dużo zapytań, jak je doszczelnić, jak zrobić. Dużo firm zamyka z dwóch stron komory membraną, membraną dachową. Powiem szczerze tak, membranę dachową używamy wtedy i wyłącznie, gdy poliwęglan ma, z dwóch stron zamykamy, gdy poliwęglan ma duży spad. My zamykamy tylko z jednej strony, na górze poliwęglanu. No i oczywiście tą membranę należy zabezpieczyć w taki sposób, żeby nie dostawała słońca, gdyż ona wytrzyma maksymalnie trzy miesiące i zaczyna się odklejać, tak? Wysokie temperatury też działają na ten klej. Poliwęglan bardzo mocno pracuje, nawet potrafi na jednym metrze rozszerzyć się albo skurczyć do jednego centymetra, więc ten klej przy dużych mrozach na przykład on twardnieje i on nie trzyma. Ten klej jest stworzony do tego, żeby membranę do membrany przylepić lub przylepić i po prostu czymś ją, czymś ją przymocować, na przykład jakąś obróbką na górze. My używamy, ja już pokażę, jak to wygląda. Robimy obróbki, robimy obróbki do dachu. Ostatnio robiliśmy taką, bo po prostu nam było trzeba, ale tu używamy części tak jakby prostej. No i zaginamy kampinosek do części na przykład muru czy czego i to idzie, i to idzie pod poliwęglan na samą górę, tak jak tutaj będzie widać teraz tu. No i oczywiście docisk to jest przykręcone. Nie przykręcamy tego, nie wcinamy tego w ścianę, nie uszkadzamy elewacji, gdyż yy, yy, po prostu zniszczymy tylko elewację i może nam później podciekać pod elewację. Woda jest paskudna, idzie nawet do piętnastu centymetrów pod blachą yy, do góry. I oczywiście tu dajemy, tu dajemy yy, na końcu, na końcu dajemy membranę tu w taki sposób, żeby zamknąć te komory, żeby mogła ta woda sobie swobodnie odparować. I teraz jest problem taki, jeżeli zamkniemy z drugiej strony też komorę membraną, to nie mamy takiego przelotu, żeby te powietrze weszło nam do poliwęglanu i odparowało z którejś części. On tylko może odparowywać, a przecież yy, yy, musi mieć z którejś strony wlot powietrza, żeby, żeby ta woda mogła się yy, ulotnić. No i wtedy powstają nam kropelki wody w środku, a nawet powiem tak szczerze, że przy wysokich temperaturach może się samoistnie powietrze skropić, które w poliwęglanie niekoniecznie się musi dostać z deszczu, czy jakichś tam innych opadów typu grad albo y, śnieg zalegający Sama temperatura może zrobić to, że skropi się nam woda. No i co się później dostaje? Dostaje się coś takiego, że robi się nam para, yy, woda nie ma gdzie uciekać. No i yy, jest tragedia, bo poliwęglan jest zielony. Yy, nie zamykamy z dwóch stron, nasza firma nie zamyka. Są firmy, które zamykają, może dobrze, może źle robią. Producent mówi, żeby zrobić membrany z dwóch stron. Myśmy tak robili, poliwęglany były do wymiany po yy, dwóch, trzech latach. Yy, to brzydko wygląda. No, yy, nie jest to dobra metoda. Myśmy już sprawdzili, dwadzieścia lat pracujemy z poliwęglanami, więc yy, troszeczkę doświadczenia mamy. I teraz tak, yy, co na końcu robimy? Na końcu zamykamy ten poliwęglan, ja już pokazuję. Ten poliwęglan zamykamy. Ten poliwęglan zamykamy profilem w kształcie literki F. Yy, w kształcie literki F. Ja mam tutaj akurat poliwęglan dziesiątkę, może znajdę gdzieś szesnastkę, przyniosę. Mam poliwęglan szesnastkę. Na końcu, na dole dachu zamykamy w taki sposób, że odrywamy tą folię. Oczywiście trzeba sprężarką go tam wyczyścić, żeby żadne, żadne nam y, wióry, syfy, kurze nie przeszkadzały w, znaczy wizualnie, żeby to wyglądało y, jakoś w miarę. I co robimy? Kładziemy, kładziemy silikon od zewnętrznej strony dachu, czyli to, co jest na górze dachu, ta część z U V, kładziemy tutaj silikon w środek. Z tej strony, tak jak tutaj jest, yy, nawiercamy otwór odwadniający, czyli jakby nawet się woda nam dostała, to ona nam sobie ucieknie lub bokiem ucieknie, lub tym yy, otworem ucieknie, tak? I tak doszczelniony tutaj silikonem z góry yy, profil wbijamy, wbijamy, bo on twardo będzie wchodził, wbijamy na yy, część poliwęglanu na dole. Yy, I teraz co? Teraz my robimy tutaj jeszcze też doszczelnienie z silikonu dekarskiego. Teraz używamy nawet silikonu kauczukowego dekarskiego. Jest dużo lepszy, dużo trwalszy. Yy, no i nie boi się mrozu, tak? Bo ten silikon, który, którego taki zwykły, no to on boi, boi się mrozu, no i przy pracy tego poliwęglanu on na pewno będzie pracował na boki i może się tutaj rozszczelnić. Wtedy się woda będzie na pewno dostawać. Przy małym spadku woda przy temperaturze będzie szła w poliwęglanie do góry. Na pewno będzie szła. Jeżeli nie, nie, nie będziemy mieli dachu, tak jak producent mówi, dziesięć procent spadku, czyli dziesięć centymetrów na metrze, na pewno woda będzie szła do góry pod wpływem temperatury. To nie mamy uniknione. Robimy kampinosek kampinoskiem do dołu, gdzie woda będzie sobie swobodnie opadać, nie będzie nam tutaj yy, skraplać się pod spodem. No i to jest całość do, do szczelnienia poliwęglanu. Mam nadzieję, że yy, wyczerpałem wszystkie, wszystkie informacje, które jeżeli chodzi o doszczelnienie poliwęglanu. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, proszę pisać o komentarze, na pewno odpowiem. Dzięki, na razie.